Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Joanna Nosal i jestem psychologiem dziecięcym. Obecnie pracuję w ośrodku rodzinnej pieczy zastępczej, gdzie zajmuję się diagnozą dzieci oraz młodzieży po trudnych doświadczeniach życiowych. Drodzy Państwo, obecne czasy, jak sami Państwo wiedzą, są niepewne. Nie wiemy, czy, kiedy oraz na jak długo powrócimy do pracy oraz nauki zdalnej. Na pewno niektórzy z nas odczuwają z tego powodu niepewność, a może nawet strach. Pamiętajmy, że dokładnie takich samych emocji, a może nawet jeszcze z większą intensywnością i z większą częstotliwością, takich samych emocji doświadczają dzieci, doświadczają nasi uczniowie. Nagle z dnia na dzień dowiadują się, że muszą pozostać w domu, że nie spotkają się ze swoimi kolegami i koleżankami. Po wielu rozmowach z państwem, z nauczycielami, zarówno szkoły podstawowej, jak i liceum, wiem, że dzieci naprawdę boją się tego powrotu do nauki przed ekran komputera. Na wiadomość o nauce zdalnej reagują nawet płaczem. To jest bardzo niepokojące. Dlatego my, jako nauczyciele, my jako pedagodzy, jako psychologowie musimy zrobić wszystko, aby pomóc właśnie dzieciom poradzić sobie z tą niepewną dla nich sytuacją. Uczniowie nie wiedzą, co ich czeka. Co więcej, do problemów, z którymi i tak muszą mierzyć się w szkole stacjonarnej, nagle dochodzą takie problemy jak problem z połączeniem internetowym, ze sprzętem komputerowym, z hałasem, zachowaniem innych domowników. Dzieci dodatkowo boją się wyśmiewania ze strony kolegów i koleżanek, co niestety zdarza się równie często również podczas nauki zdalnej. To wszystko powoduje, że te negatywne stany emocjonalne u dzieci są częstsze, są bardziej intensywne. W związku z tym zdecydowałam się poprowadzić dla Państwa webinar, jak rozmawiać z uczniami o możliwym powrocie do nauki zdalnej. To, co jest dla nas najważniejsze, to to, że przede wszystkim musimy z naszymi uczniami o tym rozmawiać. Nie możemy, drodzy Państwo, z pandemii, kwarantanny, nauki zdalnej zrobić tematu tabu. Czasami oczywiście myślimy, że lepiej dzieci nie obarczać takimi problemami, bo po prostu są dziećmi, tak? Może lepiej będzie nie mówić im za dużo, aby nie powodować w nich lęku.
My robimy to z troski. Oczywiście ja dobrze o tym wiem, ale niestety taki brak rozmowy będzie tylko prowadzić do eskalacji problemu. Dzieci nie będą wiedziały, w jakiej sytuacji obecnie się znajdują, dlaczego nikt z nimi o tym nie rozmawia. Ja jestem przekonana, że Państwo rozmawiają na ten temat ze swoimi podopiecznymi, pytają, co im się podobało w trakcie nauki zdalnej, a co nie, czego się boją, co powoduje u nich lęk. Jednak jest to tak ważne zagadnienie, że pozwoliłam sobie kolejny raz je poruszyć. Pamiętajmy, że jedną z najistotniejszych potrzeb człowieka, zarówno człowieka dorosłego, jak i dziecka, jest potrzeba bezpieczeństwa. W czasie pandemii poziom lęku wzrasta. Ważne jest, by rozmawiać z uczniem o tym, co się dzieje i dlaczego obecnie uczniowie nie mogą uczęszczać do szkoły. Z drugiej jednak strony pamiętajmy, że warto unikać eksponowania dzieciom treści, jakie są prezentowane w mediach, ponieważ te treści mogą generować silniejszy lęk i niezrozumienie. Więc właśnie takie treści przedstawiane w mediach mogą częściej doprowadzić do eskalacji problemu, mogą potęgować ten strach i lęk. Dlatego ważne jest, abyśmy my, jako nauczyciele, towarzyszyli uczniom w procesie zdobywania informacji, abyśmy my te informacje filtrowali i starali się, aby nasi uczniowie mieli dostęp tylko do wartościowych informacji. To, co ja chciałam Państwu zaproponować w związku z naszym tematem szkolenia, to przeprowadzenie zajęć, które dotyczyłyby właśnie możliwego powrotu do nauki zdalnej. Pamiętajmy, że dzieci mają już doświadczenia związane z taką formą nauczania, dlatego takie zajęcia proponowałabym zacząć od takiej swobodnej, zwyczajnej rozmowy, która dotyczyłaby tego, jak dzieci czuły się wcześniej, gdy były w domu i uczyły się zdalnie. Zapytajmy, co sprawiło im trudność, czego najbardziej im brakowało. Warto przygotować sobie również pomocnicze materiały. Może poprośmy dzieci o rysunek, który będzie przedstawiać dane dziecko w trakcie nauczania zdalnego, jak po prostu dziecko widziało siebie w trakcie nauki przed ekranem komputera, jak się czuło, jakie odczuwało emocje, co go niepokoiło. Albo możemy też przygotować różne buźki, uśmiechniętą, neutralną, smutną, i możemy poprosić dzieci o pokolorowanie tej buźki, z którą dziecko utożsamiało się w trakcie nauki zdalnej, albo z którą utożsamia się, gdy słyszy to słowo, to wyrażenie nauka zdalna. Oczywiście ja tutaj mówię o rozmowie z całą klasą, ale kiedy coś nas zaniepokoi, bardzo zachęcam Państwa do prowadzenia również indywidualnych rozmów z uczniem. Kiedy zaniepokoi nas coś, czy to właśnie w rysunku, który Państwu przed chwilą proponowałam, czy to w wypowiedzi dziecka, czy też w jego zachowaniu podczas zajęć, skonsultujmy to z kimś. Z drugim nauczycielem, z pedagogiem szkolnym, z psychologiem szkolnym. Zawsze spojrzenie z różnych perspektyw jest dobre, jest pożądane, bo pozwala nam spojrzeć na dane zagadnienie, biorąc pod uwagę różny punkt widzenia. Możemy wymieniać się swoimi doświadczeniami. Możemy wspólnie planować dalszą drogę pomocy dziecku. Wracając do zajęć, jakie Państwu zaproponowałam, w dalszej części tych zajęć spróbujmy określić sieć wsparcia, jakie, jaką mają dzieci. Czy był ktoś z nimi w trakcie właśnie tych zajęć online, kto umiał pomóc im na przykład w trakcie wystąpienia problemów technicznych? Jak wiem z doświadczenia, jak wiem po rozmowach właśnie z Państwem, wiele dzieci stresowało się właśnie tym połączeniem internetowym. Tym, czy będą miały dobry zasięg, czy nie dostaną uwagi lub nie będą miały zaznaczonej nieobecności, gdy wystąpią u nich problemy o charakterze technicznym. Porozmawiajmy z dziećmi także i o tym. Naszym celem niech stanie się oswojenie dziecięcego lęku. Powiedzmy dzieciom, że takie problemy zdarzają się wszystkim, również nam dorosłym. Drodzy Państwo, podkreślenie, że coś dotyczy również dorosłych, zazwyczaj bardzo dobrze działa na dzieci. Wtedy uczniowie rozumieją, że nie jest to żaden powód do wstydu, że swobodnie mogą o tym z nami rozmawiać, że nam też to się zdarza, nas też to dotyczy, więc mają wtedy takie poczucie, że nie są w tym same.
Oczywiście na pewno zaznaczmy też, że bardzo ważne jest, aby nasi uczniowie powrócili na zajęcia, ale podkreślmy i podkreślajmy to cały czas, że my nie wymagamy, aby dziecko natychmiast w ciągu przysłowiowej minuty powróciło na zajęcia zdalne. Jak najbardziej mamy świadomość tego, że pewne problemy mogą zająć więcej czasu. Poruszmy także, drodzy Państwo, w trakcie takich zajęć, ale nie tylko, bo róbmy to także przy innych okazjach, przy okazji innych lekcji, temat kontaktów rówieśniczych. Zapytajmy uczniów o ich obawy, o ich lęki w tej kwestii. Spróbujmy dowiedzieć się, czy uczniowie z naszej klasy mają jakieś grupy internetowe, fora internetowe, czy komunikują się ze sobą po zajęciach, czy nikt nie jest wykluczony właśnie z tych form komunikowania się. Dobrze byłoby, drodzy Państwo, tak właśnie sobie teraz myślę, przeprowadzić ankietę dotyczącą tego, jak dziecko czuje się w zespole klasowym. Bo może być tak, że dziecko w szkole wydaje nam się, że normalnie rozmawia z kolegami, koleżankami. Mamy poczucie, że wszystko jest w porządku, a później okazuje się, że po szkole nikt nie chce utrzymywać z tym dzieckiem kontaktu, że dziecko to jest wykluczane ze wspólnych gier internetowych, czy grup, czy forów właśnie. Kontakty rówieśnicze, samopoczucie dziecka w zespole klasowym, samoocena powinny być dla nas bardzo ważnymi zagadnieniami, które stale powinniśmy monitorować. Starajmy się tworzyć w naszej klasie taką atmosferę, aby dzieci nie bały się rozmawiać o emocjach. Stwórzmy na przykład skrzynkę, do której dzieci mogą wrzucać karteczki ze swoimi lękami, obawami, problemami. Oczywiście przełóżmy to także na nauczanie zdalne. Zachęcajmy uczniów do dzielenia się na przykład poprzez wiadomości mailowe z nami właśnie tymi problemami, tymi lękami, odczuciami, obawami. Pokażmy naszym uczniom, że jesteśmy zainteresowani tym, co czują, z czym muszą zmagać się każdego dnia, przez co przechodzą. Drodzy Państwo, sami na pewno dobrze Państwo wiecie, że po powrocie do nauki stacjonarnej niestety wzrosła liczba problemów, jakie dzieci nam zgłaszają lub my sami u uczniów obserwujemy.
Przede wszystkim, drodzy Państwo, są to trudności emocjonalne, zaburzenia depresyjne czy zaburzenia związane z jedzeniem. Dane są naprawdę bardzo niepokojące. Dramatycznym kontekstem dla tej dyskusji są policyjne statystyki dotyczące samobójstw osób poniżej osiemnastego roku życia. Drodzy Państwo, w dwa tysiące dwudziestym roku na życie targnęło się sto szesnaście dzieci. Dzieci i nastolatków. Najmłodsze dziecko miało osiem lat. Liczba nieletnich ofiar samobójstw wzrosła w porównaniu do ostatnich dwóch lat. Drodzy Państwo, ja jeszcze raz to podkreślę. Najmłodsze dziecko miało osiem lat. W związku z tym nigdy nikt z nas, żaden nauczyciel, żaden pedagog, żaden psycholog nie może powiedzieć, że jego ten problem nie dotyczy, bo ma do czynienia wyłącznie z dziećmi w wieku powiedzmy siedem, osiem, dziewięć lat, czyli z małymi dziećmi. Myśli o charakterze samobójczym mogą doświadczać uczniowie w różnym wieku. Dlatego, gdy zaobserwujemy coś niepokojącego, zawsze interweniujmy, zawsze reagujmy. Zawsze, drodzy Państwo, starajmy się nieść pomoc dzieciom, bo czasami one zostają naprawdę całkowicie same. Nie mają oparcia w domu, nie mają oparcia w rówieśnikach i może dzięki temu, że my zauważymy coś niepokojącego, że dostrzeżemy czyjś problem, uratujemy komuś życie. I jeszcze raz chciałam podkreślić, abyśmy dawali dzieciom na zajęciach przestrzeń do mówienia o emocjach, o tym, co czują, co przeżywają, co myślą. Starajmy się. Ja wiem, że Państwo to robią, ale wychodzę, drodzy Państwo, zawsze z założenia, że takie ważne kwestie, że kluczowe sformułowania powinny wybrzmieć wiele razy. Dlatego, drodzy Państwo, starajmy się różnymi sposobami, rozmową, ankietą, poprzez zabawę, poprzez rysunek, monitorować stan emocjonalny naszych uczniów, ich samoocenę, ich samopoczucie. Czasami nawet zwykłe buźki, o których wcześniej Państwu mówiłam, mogą stać się diagnostyczne. Dziecko, wyobraźmy sobie, że pokoloruje smutną buźkę. My podejdziemy do niego, zapytamy, dlaczego? Dlaczego pokolorowałeś akurat tę smutną buźkę?
I czasami, drodzy Państwo, z takiego zwykłego, prostego pytania możemy otrzymać naprawdę długą odpowiedź o tym, jak dziecku jest źle, czego doświadcza, z czym musi zmagać się każdego dnia. Wydaje mi się, że również bardzo ważna w rozmowie z uczniami jest nasza postawa, jest postawa nauczyciela. Oczywiście każdy z nas ma swój pogląd, swoją opinię na temat nauki zdalnej, na temat sytuacji epidemiologicznej, na temat obostrzeń, ale zawsze starajmy się być spokojni, opanowani, gdy rozmawiamy z uczniami. Wyjaśniajmy im tę otaczającą ich rzeczywistość. Dobierajmy słowa do grupy wiekowej, z którą mamy do czynienia. Nie pomijajmy istotnych faktów, tylko po prostu przekazujmy te fakty prostszym językiem. Nasi uczniowie z różnych stron czerpią informacje o nauce zdalnej. Nie zawsze są to informacje prawdziwe. Często mają dostęp do takich informacji nasi uczniowie, które tylko zaostrzają ich lęk, a nie obniżają go. Państwo jako nauczyciele, ja jako psycholog starajmy się towarzyszyć dziecku w tym procesie zdobywania informacji. Nauczmy dziecko dobierać odpowiednie treści. Nauczmy dziecko, jak odróżnić informacje prawdziwe, wartościowe od tych nieprawdziwych. Nauczmy dziecko filtrować informacje, jakie są dostępne w różnych źródłach. Jeżeli widzimy, że nasza klasa, nasi uczniowie są zainteresowani tematem właśnie czy sytuacji związanej z koronawirusem, czy są zainteresowani tematem w ogóle nauki zdalnej, kwarantanny, to poświęcajmy czas na rozmowę z nimi na ten temat. Zobaczmy, obserwujmy to, co uczniów interesuje. Ale bądźmy przy tym kompetentni, powstrzymajmy się od wyrażania naszych własnych opinii, bądźmy spokojni i opanowani. Drodzy Państwo, naszym kluczowym zadaniem jest obniżenie poziomu lęku u uczniów, co już zapewne wielokrotnie w trakcie dzisiejszego wystąpienia powtórzyłam. Myślę, że warto w trakcie rozmowy z uczniami o możliwym powrocie do nauki zdalnej przedstawić dzieciom ogólny zarys tego, jak ta nauka zdalna będzie wyglądać. Oczywiście nasi uczniowie mają już takie doświadczenia, ale skoro nadal obserwuje się u dzieci lęk, strach, napięcie z tym związane, warto się powtórzyć i warto to robić, drodzy Państwo, zawsze, gdy widzimy, że taka potrzeba jest.
Uspokójmy uczniów, że nie mają się czego obawiać, ponieważ kiedy nauka zdalna stanie się faktem, my postaramy się tworzyć i przedstawiać dzieciom plan danego dnia. Rutyna i właśnie plan dnia także dają dziecku poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Możecie Państwo tworzyć taki plan na przykład w formie graficznej, w postaci tabelki. Ważne, aby w tym schemacie dnia oprócz czasu na naukę znalazł się czas na zabawę. Spróbujmy tak sobie planować nasze zajęcia, aby w pewnym momencie pozwolić dzieciom po prostu się pobawić. Oczywiście ja wiem, że stosujecie Państwo naukę przez zabawę, która też jest bardzo dobra i musi znaleźć się w takim planie dnia. Drodzy Państwo, bardzo ważne i istotne jest to, aby dzieci nie odczuwały lęku, strachu przed kolejnym dniem nauki zdalnej. Dzięki właśnie stworzeniu takiego planu dnia, który oczywiście zawsze przedstawiajmy także rodzicom, bo to oni w trakcie rozmów z dzieckiem w domu będą przygotowywać je na to, co wydarzy się następnego dnia w wirtualnej szkole. Podkreślmy to, że dzieci mogą dopytywać, gdy czegoś nie rozumieją, że mogą prosić o powtórzenie czegoś. Zaznaczmy, że my jesteśmy dla nich, że dla nas też jest to nadzwyczajna sytuacja i też uczymy się w tej nowej rzeczywistości funkcjonować. A wiadomo, jak się uczymy, to też nie od razu wiemy, w jakim tempie mamy mówić do dzieci, ile czasu przeznaczyć na dane ćwiczenie. Wirtualna przestrzeń wymaga zmiany także naszych przyzwyczajeń. Dzieci mogą bać się nas o coś zapytać, bo mają poczucie, że skoro my skończyliśmy mówić, to już powinniśmy, to już dziecko powinno to zrobić, powinno zapisać. Ale bardzo ważna w całym procesie nauczania, a szczególnie w trakcie nauczania zdalnego jest ta informacja zwrotna. Zarówno Państwo jej potrzebują, aby ulepszać swoją pracę, i tak samo tej informacji zwrotnej potrzebują uczniowie. Dawajmy im tę informację zwrotną, prowadźmy ich, towarzyszmy, pomagajmy im na tej drodze, jaką jest nauczanie zdalne. Pokażmy uczniom, że bardzo interesuje nas ich sytuacja, że jesteśmy zainteresowani tym, co czują, tym, co myślą, tym, co przeżywają, że jesteśmy dla nich, że mm, towarzyszymy im Że staramy się ułatwiać im tę rzeczywistość, w której funkcjonują, w której żyją. Jeszcze raz podkreślę, dawajmy na naszych lekcjach, na naszych zajęciach przestrzeń uczniom do mówienia o swoich emocjach. Czasami o tym się zapomina, bo są ważniejsze sprawy związane z procesem nauczania i zapomina się właśnie o tej sferze emocjonalnej ucznia. A ja chciałam to podkreślić i podkreślam to wiele razy. Dajmy tę przestrzeń. Pokażmy uczniom, że mówienie o emocjach jest dobre, że jest pożądane i my nie negujemy ich emocji. My chcemy te emocje znać i chcemy towarzyszyć im właśnie w tym procesie, jakim jest wyrażanie swoich uczniów, bo to jest proces długi, trudny, nie każdy od razu będzie chciał, nie każdy od razu umie mówić o emocjach, ale zachęcajmy do tego naszych uczniów. Drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego webinaru. Mam nadzieję, że okaże się dla Państwa przydatny. I oczywiście zapraszam na swoje kolejne wystąpienia. Zachęcam również Państwa do stałego śledzenia naszej strony, na której cały czas pojawiają się nowe materiały. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.